Jak założyć działalność gospodarczą przez internet, czyli wniosek C I D G jeden na biznes kropka gov kropka p l. Na stronie biznes kropka gov kropka p l kliknij Zarejestruj firmę, zapoznaj się z informacjami na kolejnej stronie, kliknij Rozpocznij i teraz zaloguj się według wybranej metody. Na kolejnej stronie zapoznaj się z ważnymi informacjami i przejdź dalej. Tu uzupełniamy dane osobowe oraz dane dotyczące obywatelstwa, numerów identyfikacyjnych, wspólności majątkowej i dokumentu tożsamości, po czym klikamy dalej. Na następnej stronie wybieramy lub dodajemy swój adres zamieszkania i przechodzimy dalej. Teraz przyszła pora na dane firmy. Pełna nazwa musi zawierać Twoje imię i nazwisko i oprócz tego może przykładowo zawierać też dowolną nazwę własną. Nazwa skrócona może być samą nazwą własną, a jeśli się na nią nie zdecydowaliśmy, po prostu powielamy imię i nazwisko. Jako datę rozpoczęcia można podać datę przyszłą, przeszłą i teraźniejszą. Trzeba jednak pamiętać, że od tego dnia podlegamy pod obowiązkowe składki zus. Dalej podajemy liczbę pracujących. W przypadku jednoosobowej działalności jest to oczywiście jeden. Określamy, czy posiadamy już numer REGON i opcjonalnie wypełniamy dane kontaktowe firmy. W przypadku danych zawierających numer telefonu, udzielenie zgody na opublikowanie w rejestrze może się wiązać z niechcianymi połączeniami. Warto o tym pamiętać, podejmując tę decyzję. Przechodzimy dalej i klikamy Wybierz kod P K D i zaznaczamy te, które odpowiadają usługom, jakie zamierzamy świadczyć. W razie potrzeby możemy się tu wspomóc wyszukiwarką. Na następnej stronie wybieramy lub dodajemy adres do doręczeń. Trzeba pamiętać, że musimy posiadać tytuł prawny do podanego adresu, czyli dokument taki jak akt własności, umowa najmu, przydział lokalu spółdzielczego, czy w przypadku najbliższej rodziny umowa użyczenia. Tytuł prawny nie jest weryfikowany w momencie rejestracji, a jedynie w razie kontroli, przykładowo przy rejestracji do vat. Po przejściu dalej określamy miejsce wykonywania działalności. Stałe, stałe i dodatkowe lub jeżeli przykładowo świadczymy usługi u klientów, jego brak. Następny krok dotyczy ubezpieczeń społecznych. Jako datę powstania obowiązku opłacenia składek zus podajemy datę założenia działalności, klikamy dalej. W kolejnym kroku wybieramy swój urząd skarbowy według miejsca zamieszkania i znów dalej. Tu określamy, kto będzie prowadzić naszą księgowość. W przypadku biura rachunkowego podajemy nazwę firmy i numer N I P, a na następnej stronie jako adres przechowywania dokumentacji podajemy adres, pod którym fizycznie będą przechowywane papierowe oryginały dokumentów. Po przejściu dalej mamy ukończone wszystkie niezbędne kroki.
Możemy zakończyć i wysłać wniosek, a dodatkowe dane uzupełnić później. Możemy też wypełnić je od razu od następnego kroku. Tutaj możemy określić, czy od razu chcemy zgłosić się do zus, czy spadnie to na nasze biuro rachunkowe. Jeśli zaznaczymy tak, musimy jeszcze określić, czy zgłaszamy się wyłącznie do składki zdrowotnej, czy do pełnych składek. Dalej określamy, czy przysługuje nam ulga na ubezpieczenia społeczne, prawo do emerytury i czy posiadamy orzeczenie o niepełnosprawności. Kod tytułu ubezpieczenia zostanie wygenerowany automatycznie na podstawie naszych wyborów. Na koniec wprowadzamy kod wykonywanego zawodu, gdzie mamy podlinkowaną wyszukiwarkę, która może nam pomóc w określeniu go. Czeka nas jeszcze wybór odpowiedniego oddziału N F Z, adresu zameldowania na potrzeby związane z zus i dane korespondencyjne. Jeśli chcemy mieć za sobą też wybór formy opodatkowania, teraz jest dobry moment na udzielenie tej informacji. Przy czym bez problemu możemy to sobie zostawić na później. Wybieramy przykładowo chcę złożyć teraz, przechodzimy dalej, wybieramy formę opodatkowania i przechodzimy dalej. Obowiązek prowadzenia pełnej księgowości dotyczy spółek i przedsiębiorstw o przychodach przekraczających równowartość dwóch milionów euro. Dopiero zakładamy Twoją jednoosobową działalność, więc spokojnie możemy zaznaczyć nie i przejść dalej. W następnym kroku możemy opcjonalnie dodać firmowy lub osobisty rachunek, a później również konto do zwrotu podatku. Dalej też opcjonalnie można wyznaczyć pełnomocnika, który w Twoim imieniu będzie mógł zmieniać Twój wpis w C I D G, zawieszać i wznawiać wykonywanie działalności, wykreślić Twój wpis z C I D G, czy też składać w Twoim imieniu dokumenty elektroniczne. Teraz zostały nam już tylko formalności. Musimy złożyć oświadczenie o tym, że nie mamy żadnych zakazów prowadzenia działalności, czy też wykonywania danego zawodu oraz że posiadamy tytuły prawne do wskazanych adresów. Dalej określamy, czy chcemy od razu zawiesić działalność na czas nieokreślony, potwierdzamy urząd odbierający wniosek, kończąc na podsumowaniu. Jeszcze raz zatwierdzamy i dokument jest gotowy na podpis elektroniczny oraz wysłanie.
ifirma. Bezpieczna, kompleksowa księgowość.